Siemanko wszystkim, drodzy widzowie, drodzy kibice. Mam bardzo dobrą wiadomość, po wtorkowym meczu Bayern awansował. Wygrał 3-0. Był to piękny mecz. Były akcje, było tempo gry, przede wszystkim strzały. Bayern zagrał jak wściekły, jak opętany, jakby to powiedzieć, jak to pazerny lew, który żądał zwycięstwa przed własnymi kibicami na Allianz Arena. Zagrali bardzo dobrze, bardzo dobrze w obronie na zero do z tyłu. Jaka taktyka, jaki skład, jak pierwsza połowa wyglądała oraz jak druga, już Wam to wszystko mówię. Czekajcie, tylko sobie wejdę w skład. Już Wam to wszystko powiem po kolei. Poczekajcie chwilę. A więc tak, Bayern zagrał w takim składzie. W bramce oczywiście Manuel Neuer. W obronie Guerreiro, Dier, De Ligt, Kimmich, Pavlović, Goretzka, Musiala, Müller, Sane, Kane. Na rezerwie Davies, Tel, Laimer, Gnabry, Choupo-Moting, Kim Min-jae, Perez, Ulrich, Zaragoza. Z powodu kontuzji nie zagrali Buchmann, Coman, Marusic, Mazraoui, Sarr i pauzujący za czerwoną kartkę Upamecano. Lazio w bramce Provedel, Marusic, Gila oraz Romagnoli, Pellegrini, Luis Alberto, Vecino, Guendouzi, Zaccagni, Immobile, Felipe Anderson. Rezerwa Lazio prezentowała się Castellanos, Cataldi, Isaksen, Pedro, Kamada, Casale, Hysaj, Lazzari, Magro, Napolitano, Ruggeri i Sepe. Z powodu kontuzji w Lazio nie zagrali Patric, Rovella. Trener Maurizio Sarri. Statystyki po tym meczu się prezentują w sytuacjach bramkowych 22-5, niebezpieczne ataki 54-45. Bayern pod każdym względem zdominował Lazio, znokautował do przerwy 2-0. Pierwsza bramka padła w 38 minucie po asyście Guerreiro na 2-0 do przerwy. Thomas Müller po asyście Matthijsa de Ligta. 3-0 już dobił Lazio Harry Kane w 66 minucie po asyście Sane. W drugiej połowie weszli Davies za Guerreiro, Tel za Müllera, obie zmiany w 78 minucie. W 89 Laimer zmienił Sane. W 10 minucie Gnabry powrócił po kontuzji, zmienił Musiale. Żółte kartki otrzymali Romagnoli, Cataldi, Pellegrini. Jak wyglądał mecz? Bayern rozpoczął skoncentrowany, To muszę powiedzieć, że w końcu chcemy oglądać taki Bayern, jaki chcą oglądać kibice. Pazerny tygrys, pazerny lew, który otwiera paszczę i chce jeść, i Bayern taki był głodny zwycięstwa, był głodny wygranej, żeby się pokazać po ostatnich wpadkach w Bundeslidze, jakim było zwycięstwo i awans do ćwierćfinału, i tego Bayern dokonał. 3-0 to jest, myślę, bardzo dobry wynik i Bayern awansował. W dwumeczu było 3-1, ponieważ w pierwszym meczu we Włoszech Bayern przegrał 1-0, na Allianz Arena zostali Włosi znokautowani 3-0. Bayern ostatecznie wygrał ten mecz. Pierwsza połowa, tak jak mówię, Bayern dominował. Bayern pokazał, na co go stać. Pokazał to, co w innych meczach nie pokazał. Dużo strzałów, dużo dobrej gry kombinacyjnej i koncentracja w obronie. Koncentracja we wszystkim, koncentracja w ataku, koncentracja, żeby dalej awansować oraz przede wszystkim to, co kochamy, bramki. Tu są, jakby to powiedzieć, tu są emocje, żeby strzelać bramki, trzeba bardzo dobre akcje stwarzać. I tu Harry Kane znowu pokazał moc. Gratulacje, szacun. Kłaniam się nisko temu napastnikowi. Jestem bardzo szczęśliwy, że go Bayern pozyskał. Już ma w tej edycji Ligi Mistrzów 6 bramek. Dalej awansował Paryż, który pokonał Real Sociedad 2-1 po bramkach Mbappé. Dalej awansował też City, który pokonał Kopenhagę 3-1, Real Lipsk po 1 i Real awansował dalej. Przyszły piątek za tydzień jest losowanie ćwierćfinałów, to też jak będę miał chwilę, to zrobię wam vloga i powiem, na kogo Bayern trafił, jakie będą przewidywania oraz czy ostatecznie Bayern awansuje, to się przekonamy. To jest ta zmora ćwierćfinałów. Czy w tym roku Bayern przejdzie ćwierćfinał? Przekonamy się. Najpierw się przekonajmy, na kogo Bayern trafi. Zobaczymy. Na razie nie ma co gdybać. Na razie musimy poczekać na losowanie. Jutro jest kolejny mecz na Allianz Arena z FSV Mainz. Tu będzie ciężko odrobić 10 punktów do Leverkusen. Bardzo dużo. Jeśli Bayern nie wygra w tym roku Bundesligi, no to będziemy musieli się z tym pogodzić. Przyjdzie nowy trener, kto przyjdzie, to ja jeszcze tego nie wiem. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Na razie tu trzeba wszystko śledzić na bieżąco. Sebastian Hoeneß nie jest kandydatem do objęcia Bayernu, ponieważ dzisiaj podali media, że przedłużył kontrakt z VfB Stuttgart, że niech tam zostanie. To obejmie Bayern. Zobaczymy. Nie wiem na razie nic. Przekonamy się.
Przekonamy się po sezonie. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Zapowiedzi kolejki Bundesligi zaraz Wam zapowiem po tym vlogu. Na razie chcę Wam poczytać. Mathys Tel przedłużył kontrakt. Bardzo gratulujemy i życzymy powodzenia, dużo sukcesów, dużo tytułów do zdobycia. Ciekawostka. Eric Dier to jedyny piłkarz grający w polu Bundesligi, który w tym sezonie nie został okiwany ani razu, grając łącznie co najmniej 500 minut. To jest to. Parę komentarzy Wam poczytam. Mathys Tel to już wiemy. Bayern odrabia straty i melduje się w ćwierćfinale. Otóż to Bayern Monachium ma za sobą 35. mecz o stawkę w sezonie 2020-2024. Tym razem drużynie prowadzonej przez Tuchela przyszło mierzyć się <coughs> w Lidze Mistrzów. Nie tak dawno temu dobiegło końca kolejne starcie z udziałem zawodników rekordowego mistrza Niemiec. Tym razem Monachijczykom przyszło zagrać na własnym podwórku w rewanżowym pojedynku 1/8 finału Champions League z Lazio. Warto wspomnieć, że dla FC było dokładnie 35. spotkanie w kampanii 23-24. Koniec końców mecz na wypełnionej po brzegi Allianz Arenie w Monachium zakończył się rezultatem 3-0 na korzyść klubu ze stolicy Bawarii. Jeśli mowa o bramkach, to na listę strzelców wpisali się tego wieczoru Müller oraz niezawodny w tym sezonie Harry Kane, który popisał się dubletem. Dzięki tej wygranej Bawarczycy zameldowali się tym samym w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. No to już wiemy, nareszcie się oglądało to dobrze, całkowita dominacja, akcja z Romaczem, aby tak dalej. Antonio da Silva jest poważną opcją transferową dla Bayernu Monachium, twierdzi Florian Plettenberg. Portugalczyk znalazł się na liście życzeń mistrza Niemiec. Dla mnie ludzie, którzy umieszczają wczorajszą fajną grę Bayernu, mówiąc, że nie ma się czym cieszyć, bo to tylko Lazio, to idioci. Dlaczego? A Freiburg czy Bochum albo Werder, z którymi Bayern kopał się po czole, to były wybitne zespoły, rozumiem. Jakoś nawet z takimi dziadami Bayern potrafił się uśmieszać. Więc oczywiście bez odpalania fajerwerków, ale błagam bez umniejszania tej przyjemnej dla oka wczorajszej gry, nawet jeżeli było to tylko Lazio, bo z dużo większymi kłakami Bayern grał tak, że oczy krwawiły. To jest długi komentarz, nie będę wam tego czytał. Nie ma się czym cieszyć, Lazio odnotowało w lutym 4 porażki. Mieliśmy łatwego rywala, jak na poziom pucharowy Ligi Mistrzów. Po tym jak Tel jest bliski przedłużenia kontraktu z Bayernem, to Max Eberl nie podda się tak szybko w sprawie Davisa. Jego pozostanie w Bayernie informuje AZ. Aby teraz tak wyglądał każdy mecz. Dobry, szybki, piękny mecz. Brawo Bayern. Cieszy taki występ, bo nam potrzebny. Zobaczcie, jak w piłce szybko wszystko się zmienia. Jeszcze niedawno był problem, kogo wystawić na środku obrony, a niedługo Tuchel może mieć problem bogactwa. Para środkowych obrońców De Ligt Dier wygląda w obecnej układance najbardziej stabilnie. Na Mainz w sobotę nic bym w składzie nie zmieniał i wyszedłbym tak samo.
Dobrze, że drużyna nie odpuściła. Ostatnie mecze były bardzo słabe, ale na szczęście mamy awans do kolejnej rundy. Zobaczymy, co się wydarzy w kolejnej rundzie. Akurat z Lipskiem i Freiburgiem już były lepsze mecze, tylko z Freiburgiem Bayern chciał bronić wygranej i się nie udało. Leverkusen należy się mistrz. Mam nadzieję, że Tuchel wygra Ligę Mistrzów, zostanie w Bayernie na następny sezon, a wszystkich zdrajców pogoni z klubu. Brak mistrzostwa można mu darować, bo tegoroczny rywal jest naprawdę dobry i punktuje lepiej niż Bayern Flicka. Zagraliśmy dobre zawody w końcu. Dość powiedzieć, że Lazio nie miało celnego strzału i właściwie tylko dwa niecelne. Uporządkowana gra obronna i w ataku w końcu coś się działo. Powrót Gnabry'ego i Comana dały impuls, kiedy zawodzić będą Sane i Musiala, brak zakupu szóstki paradoksalnie może wyjść nam na impuls. W perspektywie kilku sezonów rozwój Pawlowicza jest niesamowity, chociaż taki Declan Rice byłby oczywiście poziom wyżej obecnie. W Arsenalu jest gigantem środka pola. Tutaj trzeba oddać Tuchelowi, że miał rację. Fajny mecz, ale zazdroszczę wam optymizmu. Tak naprawdę pierwszy dobry mecz w sezonie z Lazio, który wczoraj zdecydowanie miał dobrego dnia. Zawsze ktoś napisze, że gra się, jak przeciwnik pozwala. Pamiętajcie, że jest jednak coś takiego jak dyspozycja piłkarza Lazio. Wczoraj niespecjalnie umieli kopnąć prosto w piłkę. Gdybyśmy takie spotkania grali co jakiś czas, to może bym się łudził, że doczłapiemy do finału i powalczymy, ale tak. Pawlowicz kozak, za Flicka to właśnie Kimmich dawał takie podanie do przodu i wtedy mówiło się o nim jak topowym pomocniku w Europie. To aż przykre, co się z nim stało. Pawlowicz, mam wrażenie, jeszcze częściej niż Kimmich w formie daje takie piłki. Perla. Müller 104 zwycięstwo w Lidze Mistrzów, czyli już tylko 11 brakuje mu do Ronaldo. Oby mu się to udało pobić ten rekord. Co do wczorajszego meczu, to mam wrażenie, że drużyna zmieniła styl gry i naprawdę wyglądało to dobrze. Zobaczymy, czy to tendencja wzrostowa, czy tylko jednorazowy wyskok drużyny. Oby tendencja wzrostowa, jak kiedy Chelsea czy Real 2 lata temu, tym razem to Bayern wygrał Ligę Mistrzów. Dobrze się oglądało ten mecz, sceptycznie podchodziłem do występu Sane, ale zaprezentował się dobrze. Szkoda, że tak nie grają w lidze. Tak. Jeszcze dwa zdania o tym meczu. Co mogę powiedzieć? Tu się do niczego się nie ma doczepić. Bayern zagrał bardzo dobre zawody. Zrobił dobrą robotę, co miał zrobić. Pewne zwycięstwo. Jeśli Bayern by odpadł z Lazio, to naprawdę byłaby spora krytyka. I uwierzcie mi, po tym meczu już Tuchel by nie siedział taki rozczochrany, szczęśliwy, tylko na pewno już na 100% działacze Bayernu by go wykopali. Kto by zastąpił Tuchela, nie mam pojęcia. Na pewno jakiś tam trener by się znalazł. Ale ostatecznie Bayern Odwrócił to wszystko, losy z pierwszego meczu, awansował pewnie. Oczekujemy ćwierćfinału. Przepraszam, oczekujemy losowania Ligi Mistrzów. Za tydzień jest losowanko. Na kogo trafimy? Czy to będzie Real, czy to będzie City, czy to będzie inny zespół. Przekonamy się. Na pewno też zabiorę głos po losowaniu. Jak nie w piątek, to w sobotę i powiem, jak te poszły losowania, na kogo Bayern trafił, jakie mogą być przewidywania i tak dalej, i tak dalej. Jutro gramy z Mainz. Myślę, że jutro Bayern też się zaprezentuje dobrze. Jaki skład wystawi Tuchel? Przekonamy się jutro. Mia san mia, drodzy kibice, drodzy widzowie, drodzy słuchacze. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Krystian Falk kilkanaście razy pytał się w klubie, dlaczego to Joshua Kimmich wykonuje rzut rożny, mimo słabej jakości dośrodkowań. Słyszał, że na treningach Kimmich rzuca perfekcyjnie z rożnych. Bouna Sarr wrócił do treningów. Bouna Sarr ma podobno odejść po sezonie, niech odchodzi. Jeszcze tu piszę Alonso, Gianluca Di Marzio na temat przyszłości Alonso. Xabiego. 2 lub 3 tygodnie temu myślałem, że Liverpool jest na prowadzeniu, ale bardzo szybko robi postępy, ponieważ uważają, że jest idealnym trenerem. Ale Bayern szybko robi postępy, ponieważ uważają, że jest idealnym trenerem na przyszłość. W tej chwili Bayern jest przed Liverpoolem. Hoeneß, Rummenigge oraz wszyscy inni członkowie zarządu Bayernu chcą podpisać Alonso. To właśnie hiszpański trener ma kształtować nową erę w Bayernie Monachium. Jamal Musiala zagrał w Lidze Mistrzów wczoraj swój 30. mecz w Lidze Mistrzów. Jest najmłodszym niemieckim piłkarzem w historii, który rozegrał tyle spotkań. Ponieważ Xabi Alonso nie zasygnalizował jeszcze swojej chęci dołączenia do Bayernu, Eberl i Freund badają alternatywy i sprawdzają różne czynniki. Ciekawe statystyki dotyczące wczorajszej gry Goretzki. 101 kontaktu z piłką, drugie po delikcie, 81 podań, z czego aż 98,8 celnych, 86 długich piłek, 5 celnych, 5 odbiorów, jedno kluczowe podanie. Tak, środek pola Goretzka i Pawlowicz bardzo dobrze zagrali. Czyścili wszystko, rozprzestrzeniali tą grę do przodu, ze środka pola, czy na boki, czy na lewo, czy na prawo. Nie ma się co do czego doczepić, ani do nich. Bardzo świetne zawody zagrali, aby tak w kolejnych meczach. No, nas raport nie interesuje. Matthijs to już wiemy, że przedłużył kontrakt. Proces rehabilitacyjny to jeszcze trochę to